Kto z nas chociaż raz w życiu nie trafił na Małpią Wyspę? Seria przygód Guybrusha Threepwooda cieszy nie tylko i wyłącznie tych, którzy od bardzo wielu lat grają, ale także zupełnie nowych graczy. Zwłaszcza teraz, kiedy ta seria powraca dosłownie w powrocie na Małpią Wyspę. Ja też wróciłam, przepłynęłam morza i oceany, a teraz powracam do was z recenzją gry. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi tej opowieści i macie ze sobą rum albo grog, zatem bierzcie go w dłoń i zaczynamy tę opowieść, kamraci. Arr! Return to Monkey Island jest szóstą pełnoprawną odsłoną cyklu Monkey Island, która rozpoczęła się w 1990 roku. Tytuł powstał przy współpracy aż trzech firm: Devolver Digital, Lucasfilm Games oraz Terrible Toybox. Jest to też tytuł o tyle niezwykły, że sam Ron Gilbert, czyli ojciec całej serii, brał udział przy jej stworzeniu po ponad 30-letniej przerwie. Sama gra kontynuuje historię zapoczątkowaną w The Secret of the Monkey Island i Monkey Island 2 LeChuck's Revenge, kompletnie za to pomijając tytuły, które ukazały się pomiędzy 1997 rokiem a 2010. Jeśli jednak nie pamiętacie, co się wtedy wydarzyło, spokojnie, nie trzeba od razu ogrywać poprzednich części i nadrabiać ich, aby w pełni zrozumieć obecną, najnowszą część. Chociaż oczywiście warto. W menu bowiem powrotu na Małpią Wyspę znajduje się mała przypominajka w formie scrapbooka, w której Guybrush komentuje nam, co się wydarzyło do tej pory. Bardzo przyjemny dodatek, który dodatkowo pomaga nam poznać całą historię. A fabuła nowej części zaczyna się wraz z psotami młodego, blondwłosego pretendenta do bycia prawdziwym piratem. Po krótkim wstępie zaczynamy fabułę właściwą, w której obserwujemy przygnębionego głównego bohatera, którego wciąż dręczy nieodnaleziony sekret Małpiej Wyspy. Minęło już wiele lat od ostatniego pojedynku z piratem LeChuckiem i wygląda na to, że Guybrush ani tym bardziej LeChuck nie potrafią odpuścić sobie swojego marzenia i sekretu Małpiej Wyspy. Tymczasem rodzinna wyspa Guybrusha, Mêlée Island, zmienia się niestety na niekorzyść. Do władzy doszli młodzi i co najważniejsze bardzo modni przywódcy piratów. Biznesy upadają, stare metody piracenia stają się przestępstwem i wszystko to jakieś bardziej na czasie jest. Zatem czas położyć temu kres i zasiać nieco chaosu, a w tym Guybrush jest najlepszy. Rusza zatem w stronę przygody, a my wraz z nim. Podczas podróży trafimy nie tylko i wyłącznie na pokład statku LeChucka, ale także na wyspę Terroru i choćby nawet Bermudy. Fabularnie wychodzi naprawdę świetnie. Przygoda ciekawi, trzyma w napięciu aż do samego końca i daje nam bardzo nieoczywiste i przemyślane, niezwykle przemyślane zakończenie.
Bardzo dobrze napisane dialogi jednocześnie ciągną fabułę i pomagają nam w rozwiązywaniu zagadek. Dodatkowo jest to tytuł bardzo samoświadomy. Odnosi się w swoich dialogach nie tylko i wyłącznie do poprzednich części, do zmieniającego się zarówno w świecie Guybrusha, ale też wokół nas świata, a nawet komentuje małą dramę związaną z nową oprawą graficzną. Bo oprawa graficzna jaka jest, każdy widzi i podejrzewam, że nie każdemu się spodoba. A i na pewno znajdą się tacy, którzy zrezygnują z grania tylko dlatego, że Guybrush po prostu wygląda dziwnie w nowej odsłonie, ale nie róbcie tego. Dla dobrze napisanej gry warto nawet przymknąć czasem oko, a taką grą jest właśnie Return to the Monkey Island. Bardzo dobrze napisaną przygodówką. Gameplayowo Powrót na Małpią Wyspę to oczywiście gra przygodowa typu point and click. Podróżujemy po świecie, słuchamy dialogów i zbieramy przedmioty, które są nam potrzebne do rozwiązywania zagadek. Na szczęście zagadki są dość proste, nawet jeżeli wybierzecie na samym początku wysoki poziom trudności. Istnieją bowiem dwie opcje, łatwa i ta trudna. I ja zdecydowałam się oczywiście na tę bardziej wymagającą, chociaż osobiście nie nazwałabym jej w ten sposób. Różnica jest taka, że w przypadku niektórych zagadek będziecie musieli poczynić dodatkowe przygotowania albo na przykład rozwiązać jakby dodatkowy poziom zagadki. Jednocześnie żadna z tych zagadek, które znalazłam w grze, nie sprawiła mi jakiejś większej trudności, no może poza jedną na samym początku gry, ale możliwe, że to po prostu była moja niecierpliwość w pisaniu listów. Z reguły zagadki w grze są na tyle proste, że jeżeli tylko uważnie słuchacie dialogów wypowiadanych przez postacie, powinniście sobie poradzić. Jeśli jednak utkniecie, jest też pomoc w postaci księgi w menu, w której będziecie mogli znaleźć podpowiedzi, jak rozwiązać daną zagadkę. Na samym początku są to tylko i wyłącznie ogólne podpowiedzi, ale jeżeli wciąż nie będziecie pewni, jak poradzić sobie z daną zagadką, to w pewnym momencie te podpowiedzi staną się niemal tak bezpośrednie jak wyłożenie kawy na ławę. I w tym miejscu już tylko i wyłącznie brak znajomości języka angielskiego może Was powstrzymać od rozwiązania zagadki. To niestety może być sporą przeszkodą dla wielu graczy, bowiem póki co o polskiej wersji niestety nie słyszałam. Z drugiej jednak strony polecam Wam zagrać w Powrót na Małpią Wyspę, aby właśnie tego języka się nauczyć. Jako że jest to przygodówka, nikt tutaj się nie śpieszy, a dialogi można bardzo często powtarzać. Tak samo dubbing i muzyka absolutnie nie zawodzą, dlatego każdy szanujący się według mnie fan przygodówek powinien zainteresować się tym tytułem i dorzucić go do swojej biblioteczki Steam. Jedyną rzeczą, która tak odrobinkę, odrobinkę kłuła mnie w przypadku tej odsłony, to czasami żal mi było po prostu niewykorzystanych ekranów. Sama gra prowadzi nas od lokacji do lokacji i w niektórych z nich po prostu brakowało smaczków.
Pojawiał się ekran, pojawiała się lokacja, ale szliśmy tam po tylko jedną rzecz i w sumie nic więcej tam się nie działo. Dlatego też sama szukałam jakichś ciekawostek, smaczków, czy być może coś przegapiłam, a szkoda, że po prostu te lokacje, skoro już zostały tak ładnie narysowane, nie zostały wykorzystane. Dokładnie tak samo jak w przypadku oprawy graficznej, która wiem, że nie każdemu może się spodobać, ale z drugiej strony mnie się podobała i uważam, że nie jest to najważniejszy aspekt tej gry. Chociaż rozumiem, że na przygodówkę patrzymy przez kilka godzin, więc być może dla kogoś jest to bardzo ważny aspekt. I żeby nie było, ja też jestem ogromnym wielbicielem bardzo ładnej oprawy graficznej, ale ta konkretna oprawa graficzna, pomimo tego, że być może może się wydawać dziwna, to mnie osobiście skradła serce i po kilku godzinach po prostu bardzo się z nią polubiłam. Ale jak wspomniałam wcześniej, to nie oprawa graficzna jest najważniejszym aspektem przygodówki, a sama przygoda, która według mnie jest wyborna i bardzo się cieszę, że miałam okazję powrócić na Małpią Wyspę z Guybrushem i z całą resztą przyjaciół, którzy pojawili się z poprzednich części, a także z nowymi, zupełnie nowymi postaciami, które pojawiły się w tej konkretnej odsłonie. Ja osobiście szczerze Wam polecam tą grę, natomiast jaka jest Wasza opinia? Czy mieliście okazję grać w tą przygodówkę? Czy być może dowiedzieliście się o tej grze właśnie z tego filmiku? Jeżeli tak, to bardzo się cieszę i przy okazji, jeżeli recenzja Wam się podobała, chociaż krótka, ale mam nadzieję bardzo konkretna, to możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo, jeżeli tylko macie ochotę i do zobaczenia już w kolejnej recenzji. Ale zanim ponownie się spotkamy, pamiętajcie, aby w tym czasie zagrać sobie jeszcze w coś fajnego. Ahoj kamraci! Do następnej przygody! Arrrr!